Marcin Tyszka pokazuje zdjęcie sprzed trzydziestu lat i pyta, czy ten kandydat mialby szansę przejść dalej. Foto. Od trzynastu lat Marcin Tyszka zasiada w jury Top Model. Ocenia w nim uczestniczki od początku istnienia programu. Tyszka uznawany jest za jednego z najsurowszych sedziów, który niespecjalnie przejmuje się uczuciami potencjalnych modeli i modelek. Teraz sam zastanawia się, czy mialby szansę podczas castingu. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Na Instagramie fotografa pojawiły się jego zdjęcia sprzed prawie trzydziestu lat, którym wykonał polski fotograf Piotr Porebski. Tyszka pozuje na nich w fioletowej rozpiętej koszuli, fotograf przyznał, że nosi ja przez dziesięć lat. W białych odpiętych spodniach i z uwodzicielskim uśmiechem. Choć zdjęcie pochodzi prawdopodobnie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. To w oczach młodzieńca możemy rozpoznać Marcina Tyszkę, którego znamy dzisiaj. Czy ten kandydat miałby szansę przejść dalej? Pamiętajcie, że czekamy na wasze zgłoszenia do nowej edycji Top Model Polska T V Sesja by Porebski, rok pewnie dziewięćdziesiąt pięć fiolet to chyba nie mój kolor. Ale koszulę nosiłem z dziesięć lat, podpisał zdjęcia. Post Tyszki skomentowali jego znani znajomi oraz mama. Laskła, Ralph Kamiński. Jaki rozpięty rozporek, Jacek Jelonek. Oczywiście. Złoty bilet, Natalia Wos. Mój piękny Marcinek, podsumowała mama Marcina Tyszki. Myślicie, że miałby jakieś szanse?